Cześć kochani, jestem Marek i dzisiaj będziemy rozwiązywać zadanie maturalne z chemii organicznej. Zadanie to znajdziecie w naszych zbiorach drukowanych, jak również na naszym kursie na platformie, gdzie jest też możliwość wydrukowania sobie samodzielnie takiego zadania. Zadanie, które będziemy rozwiązywać, ma numer dwadzieścia dwa trzynaście. Spróbujmy znaleźć to zadanie w naszej bazie zadań. dwadzieścia dwa trzynaście. I przeczytam, pozwólcie, że przeczytam treść zadania. Poniżej przedstawiono wzory sześciu związków organicznych. Mamy tabelkę, w której znajduje się sześć e, wzorów zwią- związków organicznych. Polecenie. Uzupełnij poniższe zdania. Wpisz numery, którymi oznaczono wzory odpowiednich związków. Zdanie pierwsze. Octan fenylu jest produktem reakcji związków oznaczonych numerami. Hmm. Zadanie drugie. Zdanie drugie. Izomerami są związki oznaczone numerami. Nie wiemy. I w wyniku reakcji redukcji związku oznaczonego numerem jeden powstaje związek oznaczony numerem. Również nie wiemy. W tym momencie możecie zapauzować sobie ekran, do czego serdecznie zachęcam, by spróbować rozwiązać to zadanie samodzielnie. Natomiast zróbmy to zadanie wspólnie w trybie zapoznaj się z wyjaśnieniami. Do dzieła! Krok pierwszy każdego zadania polega na zapoznaniu się z treścią zadania oraz przeczytaniu, jakie jest polecenie, co jest od nas wymagane. W tym przypadku nasze zadanie polega na przeanalizowaniu wzorów sześciu związków organicznych i przypisaniu ich do odpowiedniego opisu, tak? Przypisaniu ich do odpowiedniego zdania, które znajduje się w treści polecenia. W kroku drugim należy zapoznać się już jeszcze raz z treścią polecenia. Punkt pierwszy. Octan fenylu jest produktem reakcji związków oznaczonych numerami i tu należy podać dwa numery. Wróćmy do nazwy. Octan fenylu. Przeanalizujmy tą nazwę. Sugeruje ona, że związek należy do grupy estrów, czyli musi być zbudowany z dwóch fragmentów. Fragmentu pochodzącego od kwasu i fragmentu pochodzącego od alkoholu. Octan, fragment pochodzący od kwasu, kwasu octowego. Fenylu, fragment pochodzący od alkoholu, alkoholu, fe, fenolu. Jeżeli chcecie sobie również przypomnieć, jak wyglądają wzory strukturalne czy półstrukturalne, zawsze możemy skorzystać z naszego przypisu i podejrzeć, jak wygląda wzór półstrukturalny wcześniej wymienionych związków, czyli kwasu octowego i fenolu. Natomiast dla nas do rozwiązania tego zadania wystarczy wzór sumaryczny. Czyli wiemy, że musiał być to kwas octowy i fenol. Wyszukujemy w tabelce obu związków i wiemy, że jest to kwas octowy numerek cztery oraz fenol numerek dwa. Czyli wpisujemy odpowiedni numer cztery i numer dwa.
W kolejnym kroku należy skupić się na zdaniu numer dwa. Izomerami są związki oznaczone numerami i tutaj należy wpisać dwa numery. E, warto najpierw zastanowić się, czym są izomery. Że izomery są to związki, które składają się z dokładnie takiej samej liczby atomów i dokładnie tych samych atomów, ale różnią się na przykład sposobem ich połączenia ze sobą, oczywiście też właściwościami fizycznymi, chemicznymi bardzo często. Generalnie mają różną budowę, różną strukturę. Dla nas najistotniejsza jest natomiast liczba poszczególnych atomów. Policzmy zatem, ile mamy atomów węgla, tlenu i wodoru w cząsteczkach przedstawionych w naszej tabelce. Um, weźmy sobie przykład czwarty, szósty. Tutaj widzimy jeden, dwa atomy węgla są zaznaczone na fioletowo, cztery atomy wodoru zaznaczone na zielono i dwa atomy tlenu na niebiesko. Zróbmy też dla porównania przykład pierwszy. sześć, siedem atomów węgla, czyli już całkowicie odpada. W przykładzie drugim mamy również sześć, czyli też niepasującą liczbę. Tu mamy siedem i tutaj mamy raz, dwa, trzy atomy węgla, czyli również niepasującą liczbę atomów węgla. W przypadku związku numer sześć widzimy, że mamy dwa fioletowe atomy węgla, zaznaczone są na fioletowo, dwa atomy tlenu zaznaczone na niebiesko i dwa, i cztery atomy wodoru zaznaczone na zielono. W tym miejscu warto zwrócić uwagę na dość istotną rzecz. Um, uważajcie, jak napisany jest wzór sumaryczny, bo bardzo często grupę funkcyjną, na przykład w tym momencie C O O H, przedstawia się jakby na końcu, zapisuje się na końcu wzoru, przez co bardzo łatwo, licząc atomy węgla, jest po prostu o tym jednym atomie węgla zapomnieć. W związku z tym bardzo łatwo jest pomylić, ile tak naprawdę tych atomów węgla mamy w cząsteczce. Pamiętajcie o tym, żeby to uwzględnić. Tak samo z atomami na przykład wodoru. Przejdźmy do następnego kroku. Zdanie numer trzy. W wyniku redukcji związku oznaczonego numerem jeden powstaje związek oznaczony numerem nie wiemy jakim. Zobaczmy, jaki związek jest naszym związkiem numer jeden. C sześć H pięć C O H. Jest to aldehyd. Aldehyd powstaje na skutek utlenienia alkoholu pierwszorzędowego. W związku z tym w tym zadaniu musimy znaleźć jakby odwrotność tego procesu, czyli do jakiego produktu redukuje się nasz alkohol. Wiemy, że tym produktem musi być oczywiście e, alkohol pierwszorzędowy, więc spójrzmy w naszej tabelce, gdzie mamy takie alkohole, w ogóle gdzie mamy grupę hydroksylową świadczącą o tymże związek jest alkoholem. Tutaj mamy kwas, tu mamy kwas, tutaj um, mamy ester. E, natomiast w tych dwóch miejscach znajduje się grupa O H. Warto jednak zwrócić na jedną ważną rzecz, a mianowicie tu mamy grupę aldehydową podłączoną do pierścienia benzenowego, czyli mamy redukcja nastąpi w tym pomarańczowym, zaznaczonym na pomarańczowo miejscu. W związku z tym tutaj otrzymamy nasz alkohol. Jeżeli jest to dla Was problemem, jeszcze raz, jak należy liczyć atomy węgla i gdzie znajdują się grupy funkcyjne, zawsze możecie skorzystać z przypisu, z tak zwanej pułapki, jak również możecie, jeżeli nie pamiętacie, czym, na czym polega rzędowość alkoholi, skorzystać również z przypisu wyjaśniającego, w jaki sposób wyznaczyć i określić, które alkohole są pierwszorzędowe, które alkohole są drugorzędowe, które są trzeciorzędowe. Wszystkie te informacje znajdziecie na naszej platformie, na naszym kursie. Skoro już ustaliliśmy, że odpowiedzią nad, do tego zdania jest związek numer trzy, przejdźmy do ostatniego kroku naszego zadania. Krok polega na zapisaniu wszystkich tych informacji, które pozyskaliśmy wcześniej w miejscach do tego przeznaczonych w treści polecenia. A mianowicie octan fenylu jest produktem reakcji związków oznaczonych numerami dwa i cztery. Izomerami funkcyjnymi są związki oznaczone numerami cztery i sześć oraz ostatnie zdanie, w wyniku redukcji związku oznaczonego numerem jeden powstaje związek oznaczony numerem trzy. W przypadku zdania jeden i dwa kolejność, czy wpiszecie cztery i dwa, czy dwa i cztery, nie ma najmniejszego znaczenia. Ważne, żeby to były dwa i cztery. Sprawdźmy poprawność naszej odpowiedzi. Widzimy, że jest identycznie jak w odpowiedziach do arkusza maturalnego. Zatem zadanie zostało rozwiązane. Serdecznie Wam dziękuję. Zachęcam do zadawania pytań na naszej platformie, do udziału w naszym kursie i do zobaczenia następnym razem.